Uuu, słuchajcie, jest ryba. Jest ryba, ale był odjazd. Uhuhu. Akcja brzany, podejście numer nie wiem które z kolei. Jesteśmy na takiej malutkiej rzeczce. Proszę bardzo, wąska. Są tutaj brzany, występują, dosyć ładne. Trzy wędki gotowe, zarzucone. Na tej wędce mamy kulkę jakąś bardzo śmierdzącą z Vortexa. Tutaj druga moja wędka mielonka, Vanessy wędka mielonka. Vanessa, dzień dobry, przywitaj się, cześć.
Hej.
Hej, siema. Zaraz będziemy nęcić. Zostało nam trochę zanęty z wczoraj. Wczoraj byliśmy na komercji na karpiach, nie brały. Dzisiaj postanowiliśmy przyjechać na brzany. Mam tutaj zanętę, to jest ta zanęta, leży, czeka. Za chwilę się za to wezmę. I co, siedzimy, siedzimy do bólu, aż złapiemy brzanę. Jak nie złapiemy brzany, to dzisiaj nie wracamy do domu. Tak, Waneska?
Tak.
Dobrze, czyli to może być bardzo długa zasiadka. Zgadza się? Dobra, spróbujmy coś tutaj zanęcić. Najlepsze jest to, że ja zawsze czegoś zapominam, jadąc na ryby. No i dzisiaj zapomniałem łopatki do nęcenia. Spróbujemy rzucić łapą. A, szału nie ma, ale jest ok. Proszę rzucać troszeczkę wyżej, z tego względu, że ten prąd mi ściąga wszystko. Ale jak to jeden gościu mówi, ryby dywanem zaskakiwać. Dobra, muszę obadać, jak to mocno ściąga. Rzucam tu, płynie tam. To jest jakieś metr wody, metr dwadzieścia. Tam, czyli ja bym jeszcze wyżej poszedł troszeczkę. Nie, Waneska? Dobrze gadam?
No.
No, Waneska mówi, że bardzo dobrze gadam. O! I będziemy rzucać tu. Dwa, trzy metry wyżej. I powinno być ok. Miał zanętę, to bym z tego ulepił kulę, ale nie wziąłem zanęty. A trochę się to lepi. Ach, nie bardzo, ale się lepi. Zawsze coś. Fajna chmurka się robi w wodzie. Mata jecta. Jecta i przypłyńta tutaj do mnie. Wszystkie z całej rzeki.
Stawimy trochę. Będziemy im tu wszystkiego rzucać. Stawimy trochę na później. Jest dopiero godzina piętnasta. A jeszcze raz. O, widzę, na razie kaczki się zanęciły. Dobra, starczy. I teraz chwila odpoczynku. Siedzimy, czekamy, aż będzie branie. Czyli będziemy długo siedzieć. Zgadza się, Nesa? Bardzo długo? Jak myślisz? Będą brania? Waneska twierdzi, że będą. No myślę, że coś będzie. Kolega siedzi na drugiej rzece. Niedaleko stąd. Złapał już cztery sztuki. I to w dzień. Zazwyczaj brzany łapie się wieczorem i w nocy. A te ryby nie lubią w dzień żerować. Chowają się w dzień. Ale skoro dzisiaj złapał w dzień, to świadczy o tym, że one żerują. A więc zamykam swoją mordę. Nie będę już dyskutował, bo to jest naprawdę płytko, rzeka wąska. No i gadaniem na pewno nie polepszę sobie efektów dzisiejszego wędkowania. Także dopiero jak będą rybki, wtedy będziemy gadać. Uuu, słuchajcie, jest ryba. Jest ryba, ale był odjazd. Uhuhu.
O.
Ale był odjazd piękny. <laughs>
No.
To było to, Vanessa, co?
No.
Jest brzanka, słuchajcie, kochani, na pewno to będzie brzana. O, ale to daje adrenaliny ta ryba. No, będzie fajna ryba, no, po, po, po. To będzie ładny ryb. To będzie duża brzana.
O.
Siedzi przy dnie, nie chce wyjść w ogóle. To będzie chyba dwucyfrówka.
O, widać buzię.
O, ale ładna. A, no, to jest piękna ryba.
O, widać buzię. O, o.
Oj, oj, oj. Śliczna, co?
No. O kurce.
O, ale jest adrenalina. Skoczyła na maksa.
O, jak widać ją.
Śliczna. Chodź, ona, oj, ona jeszcze nie, ona się nie podda tak łatwo.
O. O.
Nie wpłyń mi tam w drugą żyłkę, bo narobisz mi bałaganu. No i na co wzięła? Wzięła na, na mielonkę czosnkową. Nie płyń w to zielsko, nie, nie, nie.
O. U.
Oj, oj, oj.
Ładny kolor.
Ładny kolor, nie?
No.
Zaraz, może się uda ją wyciągnąć. Miejmy nadzieję, że się uda. To jest fajna rybka. Podbierak mam trochę krótki, bo ja standardowo zawsze czegoś muszę zapomnieć, jak jadę na ryby. Dzisiaj zapomniałem sztycy. Ale dzięki Bogu miałem w wanie taki rezerwowy.
Chodź, koleżanko, chodź do nas. Piękna jesteś. Chciałbym, żebyś zapozowała chociaż do zdjęcia. Uff. Ale serducho pyka. Ho, ho, ho. <laughs> Jest śliczna. Śliczna jest. Chodź, kochana, chodź do nas. Chodź, pod, podpłyń tu ładnie. Ja wiem, że... O już, już. Oj, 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 oj. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ja se tu przygotuję podbierak. Krótki, skurkowany. Ale może jakoś się uda. No, wychodzisz, wychodzisz? Jeszcze nie. Jeszcze nie, to nie to. Jeszcze, wabrzane one. To są waleczne ryby. Nie na darmo na nie mówią królowe rzek. To jest bardzo silna ryba. Jeden wielki mięsień. A właśnie. No teraz, żebym miał tamten podbierak, to już bym ją podebrał teraz. A tym się będę męczył. Tym się będę męczył. Gdzie w te zielsko? Nie płyń tam. Wypływaj. Jesteś piękna, naprawdę. Nie w te zielsko. No chodź, chodź, chodź.
Jest, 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 jest. Jest.
Jest! Haha!
Jest.
Dobra, damy jej teraz chwilkę, niech ona się ocuci. O, mamy to, Vanessa. Mamy ją. Ale super, co?
No.
Piękne branie było.
Tak.
Branie było przepiękne. Dobra, Vaneska, zrobimy tutaj troszeczkę miejsca.
No.
Jakoś, takoś. Zaraz ją tutaj będziemy mierzyć. Przygotuję jej tu legowisko, co by było jej wygodnie. Przygotujemy też telefon. Będziemy robić pewnie zdjęcia. Na pewno zrobimy jakieś zdjęcia. Okej. Dobra, rybko, jak tam? Ocuciłaś się trochę po walce? No to chodź do nas. Opa.
Ej, nie, no jesteś solidna. Ja pierdzielę, jaka ryba, Vanessa. Potężna. Potężna brzana. Jesteś naprawdę potężna. Nie skacz. Tu sobie skocz. O, dobra. Podbierak, odsuń się. Przejdź sobie, Vaneska, tam. Zaraz ją zmierzymy. Ważyć nie będziemy, ale tak na moje oko jakieś około pięciu kilo.
O, ale dużo.
Może nie, ale może być blisko, no. Słuchajcie, tam mamy zero. Tam mamy zero. Zero mamy tam. Nie skacz. Nie skacz. Uspokój się. Ej. Zachowuj się. Dobra, zero jest tam. Plus, minus siedemdziesiąt pięć centymetrów. Ładna. Przepiękna. Ale jesteś potężna. O. Zobaczcie tą przepiękną rybę. Jest śliczna. siedemdziesiąt pięć centymetrów torpeda. Dobra, zrobimy jej parę zdjęć. Nie będziemy jej tak męczyć, szybko ją wypuszczamy. Vaneska, dasz sobie z nią radę? Będziesz miała ciężko pewnie, co?
No.
Bo duża ryba, nie?
Mm.
Dasz sobie radę. Wiem, że sobie dasz radę. Okej. Okay. Tak, ja tą wędkę przestawię. Tak. Dawaj. Zaczynamy. Zdjęcia. Nie masz jak tam ustać, biedaku, co? Tak jakoś? Warunki mamy słabe. Mało tu jest miejsca. A próbuj, Vaneska. Próbuj ją podnieść. No ja ci tak przytrzymam. O. Wkładaj tam łapy. Ojej. Ojej. Jaka piękna brzana. Super. Śliczna jest. Ojej. Uśmiech. <laughs> Przepiękna ryba. Dobra. Szybko ją wypuszczamy. Uff. Wkładaj ją do podbieraka. Brawo, siedemdziesiąt pięć centymetrów.
Cudowna ryba. No, odpływaj mała. Łap. Łap kondycję. Sorry, że tak długo cię trzymałem, no ale chciałem jakieś focie porobić. Nic ci nie będzie. Dasz radę. Oj, podbierak aż strzela. No, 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 dobrze ci idzie. Dobrze zaczynałaś. Płyniesz. Ach, popłynęła. Piona.
B.
Jest! Ale sztuka.
Uch.
Śliczna.
No.
Jest, jest, słuchajcie, jest siedemdziesiąt pięć centymetrów. Potwór. Potwór z rzeki. Słuchajcie, jest. Jest brzana. Uj, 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 silna. Silna. Bardzo silna. Straszne branie wzię- było. Wzięła tu spod samego brzegu. Oj, oj, oj. Wzięła oczywiście na mielonkę czosnkową. Ale zrobiła odjazd. Chodź, chodź. Oj, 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 oj. Ładna będziesz, duża, mała. Na razie nic nie wiem, ciężko stwierdzić. Ale jest. Gdzie by ją tutaj spróbować scholować? Podbierak mam tam. Spróbuję go sięgnąć. Okej. Podbierak mamy. Chodź tutaj, koleżanko, do nas. Oj, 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 oj. E, nie będzie duża. Walczy dobrze, szaleje, ale tak szaleją małe brzany. Nie będzie to jakiś olbrzymi ryb, ale jest. Sztuka cieszy. Ładnie płyniesz pod prąd, w dobrym kierunku zmierzasz, koleżanko. Tak, w tamtą stronę masz płynąć. O tam, tu sobie staniemy. O, pokaż się. No, nie jesteś duża. Nie jesteś olbrzymia, ale jesteś. Wyczekiwana brzanka. No, jesteś gotowa, czy nie jesteś gotowa? No, mówiłem, że nie będzie duża.
Okej, mamy ją. Mamy ją. Wjechała. Teraz musimy iść na matę, co nie będzie łatwym zadaniem. Okej. Tu mam bardzo ciasno. Bardzo ciasne łowisko. Podbierak długi. Oj, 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 oj. No dobra. Jesteś, koleżanko. Jesteś na macie. Zaraz cię obsłużymy. Zaraz cię tu obsłużymy, zmierzymy, zobaczymy, co ty jesteś za jedna gościuwa. Już się za ciebie bierzemy. Szybko. Smakowała mielonka? No nie jesteś wielka. A z sześćdziesiąt centymetrów. Coś koło tego. Ale jesteś. Wiem, bolało, przepraszam. Przepraszam. Zabolało. Jeszcze. Jeszcze mierzymy, koleżaneczko. Nie skacz, zachowuj się. Zachowuj się. Zachowuj się, kochana. Byle jak, ale się zachowuj. Tam, włóż se tam nosek. No nawet nie masz sześćdziesiąt. No masz sześć dych, no. sześćdziesiąt centymetrów. Taka ładna rzeczna brzana. Taki rzeczny, rzeczna lokomotywa. Taka mała, a taka silna. Fajna jesteś. Dobra, nie będziemy cię męczyli. Zrobię ci tylko focie i cię wypuszczamy do twojego królestwa, do swojej, do swoich koleżanek wrócisz. Okej. Nie no, fajna jesteś, naprawdę fajna. Oj, no dobrze, no już cię wrzucam do podbieraka z powrotem. Już idziesz do podbieraczka. Królowa rzek. Ryba torpeda. Dobra. Chodź tu w podbierak. Gdzie ten podbierak? Ta sztyca taka długa, straszna. Niewygodna tu w tych krzakach. Oj. No, dawaj mała, nie wygłupiaj się.
Wracaj. Wracaj do zdrowia. No ja wiem. Zmęczyłaś się podczas holu. Pięknie. Poszła. Aj. Śliczna. Haha, jest kolejna. A już myślałem, że będzie słabo, bo już się ściemnia. Jest godzina dwudziesta, ale się udało. Zobaczcie, na takiej małej rzeczce. Taka malutka rzeczka, wąziutka. Płyciutka. I są tutaj rybki. Eleganckie, ładne brzany. Dobra, łapiemy dalej. Jeszcze mamy godzinę. Może się jeszcze coś wydarzyć. Słuchajcie, był piękny odjazd. I mamy, mamy brzanę. Słuchajcie, mamy brzankę. Nie wiem, czy jest duża, czy mała. Na razie płynie do nas. A raczej to nie będzie duża ryba, ale muszę wziąć pod uwagę to, że mam inny sprzęt. Bardziej mocniejszy, także teraz ciężko mi jest wyczuć, bo to jest pierwsza ryba na tym kiju. Nie płyń tam. Co to jest? To jest brzanka. Brzana, o Boże, jaka baby. Jaka malutka ty jesteś. Oj, brzanko, no ale jesteś. Chyba najmniejsza z tej rzeki. Jesteś najmniejsza? No jesteś najmniejsza, ojej. A zrobiłaś odjazd, jakbyś miała ze cztery kilo. No dobrze. Okej, Waneska, teraz tak, połóż swoją wędkę tam, oprzyj na razie. Zaraz tata ci ją naprawi. Teraz musimy tu zrobić miejsce. Bo my nieprzygotowani. Nieprzygotowani w ogóle. Okej, chodź brzanko mała, pokaż się tu nam. Ale jesteś malutka, a śliczna. Mała, a śliczna. Już ja cię tu zaraz obsłużę, koleżanko. Ho, ho, ho. Najmniejsza z rzeki. Naprawdę jesteś najmniejsza z rzeki. Ale jesteś. Chodź, Waneska. A, okej.
Oj.
Spróbujemy jakoś tutaj zrobić miejsce, żeby zrobić jakieś zdjęcie chociaż. No zobaczcie tą rybkę.
Fajna mała.
Fajna mała, nie?
No.
Taka baby.
No.
Oj. No jesteś śliczniutka.
Ale <laughs> fajna.
Fajna, nie?
No.
Taka malutka, ile też.
Ale a ona ma zęby?
Nie ma zębów, kochanie. Zobacz, jaki ma dziubek. Dobra. Chodź, zrobię ci szybko zdjęcie, będziesz miała na pamiątkę.
Oki, gdzie stoję?
Gdzie stajesz? Nie wiem, gdziekolwiek. Tam jakoś musisz stanąć.
Oki.
Przejdź tu. Jakoś tak. Gdzie jest mój aparat? Telefon. Tu jest. Może się jakoś uda. O, no, podnoś rybkę. Nie bój się jej. Nie bój się, Vanessa. O, ślicznie. Wyżej. O. Zabierz te paluchy trochę niżej. O, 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 o. Czekaj, bo ja wideo nagrywam, chcę zdjęcia. O. Taka piękna mała brzanka. No ale jest. Ok. Połóż ją tu do tego, już ją zaraz wypuścimy. Hopsia. Ale zrobiłaś odjazd. Naprawdę szalona jesteś. Odpocznij sobie tam troszeczkę, bo wiem, będziesz miała ciężko teraz. Słuchajcie, brzany są bardzo silnymi rybami. Walczą do samego końca. Już jest gotowa. Walczą do samego końca. Tracą przy tym, tracą przy tym całą energię praktycznie. No ta akurat popłynęła, ale czasami są takie przypadki, że trzeba ją bardzo długo reanimować. Najlepszym sposobem jest, jeżeli brzana jest duża i hol trwa naprawdę długo, jak już ją podbierzemy w podbierak, to zostawiamy ją w tym podbieraku przed wyczepieniem na jakąś minutę, dwie, aż ona troszeczkę sobie odpocznie. Co, Waneska, rączki masz brudne, tu masz ścierkę, kochanie. Proszę. No udało się. Blanka nie będzie, jedna jest. Nawet zanęta się z koszyczka dobrze nie wypłukała, widzę. Pół koszyczka jeszcze w zanęty jest. No cóż, super. Ale odjazd zrobiła naprawdę, ja nie mogę. Dobra. Łapiemy dalej. To już się zbliża ta godzina. Pomału to już ten czas.